Baranki. Nieśmiertelna miłość. Miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności. Byczki. Oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Bliźniaczki. Tak, twoja intuicja ma rację. Podejmij odpowiednie działania. Raczki. Przebaczenie. Czas, byś odrzuciła złość lub urazę. Lwiątka. Najlepszy czas. To dobry czas dla ciebie, by ruszyć naprzód. Panny. U, zmiana diety. Odżywiaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie. Wagi. Odpuść. Jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, twoja energia przyciągnie do ciebie spełnienie marzeń. Skorpionki. Uwierz w siebie. Wyobraź sobie, że odnosisz sukces, a tak się stanie. Strzelczyczki. Nowy świt. Najgorsze jest już za tobą, a pozytywne nowe doświadczenia są na horyzoncie. Koziorożec. Wdzięczność. Pomyśl o ludziach i rzeczach, za które jesteś wdzięczna. Wodnisie. Koniec i początek. By nadeszło nowe, stare musi odejść. Rybki. Bądź silna. Jesteś silniejsza niż myślisz, a twoja moc pozwoli ci osiągnąć to, do czego dążysz.